Dzień dobry, nazywam się Adam Potępa, reprezentuję firmę Clarios. Dzisiaj na targach ProfiAuto Show dwa tysiące dziewiętnaście prezentujemy szeroką gamę naszych produktów. Skupiamy szczególną uwagę na akumulatorach dedykowanych do pojazdów z systemami start-stop, wykonanych w technologii A G M oraz E F B. Dodatkowo prezentujemy akumulator Varta Promotive A G M, dedykowany do bardzo zaawansowanych pojazdów użytkowych, które są wyposażone w klimatyzację postojową lub ogrzewanie postojowe. Zwracamy również szczególną uwagę na aspekt testowania akumulatorów. Jest to połączone z programem testowania akumulatorów, który prowadzimy sukcesywnie już od czterech lat, gdzie skupiamy ponad dwa i pół tysiąca serwisów z całej Polski, które testują akumulatory w ramach rutynowych czynności serwisowych, jak również na życzenie klienta. Nie zapominamy również o jednym z ważniejszych aspektów dotyczących akumulatora, czyli recyklingu odpowiednim zużytych akumulatorów. Pamiętajmy, że zużyty akumulator stanowi zagrożenie dla środowiska naturalnego i należy zadbać o jego odpowiedni recykling. Zachęcamy również do rejestracji Varta Partner Portal, gdzie udostępniamy wiedzę w sposób bezpłatny dla każdego uczestnika rynku motoryzacyjnego. E, W portalu znajdują się informacje dotyczące tego, gdzie akumulator znajduje się w pojeździe, w jaki sposób wymienić akumulator krok po kroku oraz, co ważne, jaki dokładnie akumulator zastosować. Wiedza udostępniona w tym portalu jest bezpłatna dla każdego mechanika, wystarczy jedynie się zarejestrować.